I panowie, kolejna część pomorskich wykopków. No to pierwszy fant. Dosyć ciekawie wyglądający. Nawet wręcz bardzo ciekawie. No. Dobra, nie będę tarczucha robił. Ale jakiś guziolek. Bardzo fajna grawerka. Pole już czesałem z Adamem. Będziemy jeszcze w piątek je czesać. A dzisiaj tu sam. Niestety zacząłem jeszcze rekonesans, bo jest spore to pole. Zobaczymy, co wyjdzie oprócz tego guziczka. Dosyć mocny sygnał, że za wysoki ton. Nie lubię takich sygnałów, ale cóż, kopać trzeba. Coś chyba nie jakiś nit, a nie jakaś śruba, a jakaś śruba za gwint. Tak jak mówiłem, niezbyt ciekawy sygnał. Też mocny. I znowu taki sygnał. Nie... Ciekawy, a zarazem nieciekawy. A, monetka. A, a jednak, mówiłem, zawsze trzeba kopać. Dwa feningi. Nawet jest rok, tysiąc osiemset siedemdziesiąty czwarty rok. Jo. Prusak. No, jakiś mocny sygnał. Aha, nawet go widać. Jakiś kawałek blachy. No nic, bardzo ciekawy sygnał. Aha. Chyba dupka od łuski, tak. I kawałek jakiejś blaszki. Ale nic na niej nie ma. Padł, co? A, nie myślałem. A jakaś zwykły kawał blachy. No i bardzo śliczny sygnał.
Ach, kolejna blacha. Oj, te blachy. Ach. Im głębiej w pole, tym więcej śmieci. Zauważyłem. Tutaj. Takie cudo. A, jeszcze zauważyłem pełno śladów po, po konkurencji. Bo dosłownie na środku pola. Gdzieś tam w okolicach tych, tego słupa. Dosłownie jakby przekopane było jakąś grupą. Dołek za dołkiem dosłownie. Ślady butów dosyć świeże. Teraz muszę wrócić na początek pola, tam nie było w ogóle śladów. O, tu nawet są ślady, o, widać. Po kimś idę właśnie. A to już nie ma. O, muszę wrócić i zobaczyć, coś będzie wychodziło. Wreszcie monetka znowu wyszła. Jakaś. Dosyć cienka. Jak srebro. Boże, zawsze to się dzwoni. A może pod wodą będzie coś się z niej daje wyłuskać. O, póki co to słabo. Zobaczymy. No i coś zagniecionego, chyba ołowianego. Kurde, jak wieje. No masakra. Pogoda jest taka z do bani. No coś ołowianego, zagiętego. No i zaczęło się sygnałowo. Już teraz łuska wskoczyła. W dosyć pięknym stanie. O, wreszcie jakieś sygnały zaczną konkretne wychodzić. Może coś z tego będzie dzisiejszego dnia. No i zaraz taki zniszczony naparstek. Ale teraz normalnie sygnał za sygnałem. Ledwo kamerkę wyłączył, już sygnał kolejny.
Dosyć duży. Ten naparsteczek. Połamany. Zniszczony dosłownie. A, ale jakiś sygnał był fajny. I fajny dosyć fancik. Kopiemy dalej. Hmm. Jakiś destrukt. Chyba. Albo monetka, albo jakiś śmieć. Zakładka jest z drugiej strony. Tak jakby jakiś... No nie wiem. Jak coś ciekawego to będzie, to umieszczę w zdjęciach. Kolejny ciekawy sygnał. Oby, oby fan był też ciekawy. Jakieś... Co to? No nawet nie trzeba brać pointera. Zobacz, tu guziol wszedł. Ciałowiec zwykły. Tak. Zwykły guziolek. Żarty przez ząb czasu i ziemię. Takie coś. Teraz wyszło. Jakiś precjozo. Małe.
Nawet nie musiałem kopać. To było coś takiego. Zobaczyć, co to. Tak to w sobie leżało. Nawet jakiś medalik. Czy co to może być? Boję się go otwierać, żeby nie połamać. No ma tutaj jakieś zdobienia. Jakaś piłka chyba. O tak. Dosyć ciekawe. Ale widać, że w ziemi tu leżało, to na wierzchu. Hmm. O, ciekawy fancior. Na wierzchu leżący. Pyk. pięć złotych P R L. Który rok? No nie zobaczę teraz. No i pognieciona monetka. I, i wygięta. Bardzo cienka. No na razie nic nie widać, co to na nim jest wybite. Czy to jakiś fenol, czy jakaś część. Czy, czy to jakaś część talara po prostu. A jeśli już, to która? No, taki kawałek czegoś. A odchodne. Taki sygnał i klucza. Słaby dzisiaj dzień był.
Jak mam iść do domu, to zaczynają fanty wyskakiwać. No i monetka wyskoczyła od razu. A nie, to guziol. Ja myślę, że monetka. <laughs> W pięknym stanie. No i takie coś jeszcze wyszło. Już mam w pole schodzić, ale za chwilę jakieś sygnały. <laughs> Jak na złość. No. No i piękna plomba wyszła. Te poletko właśnie ładne plomby, plomby wydaje. Ale ładne literki. Oczyścimy, by nie wiedzieli, co to za plombeczka. Przecież co to, jak wygląda. Dokładnie, co na niej pisze. Piękna plombeczka, no.